Hejka widzowie, dzisiaj jest Euro Truck Simulator 2. Muszę usunąć ten kurs z Niemiec, tą krzemionkę, co ostatnio wiozłem, ale to jest nieaktualne, ponieważ dzisiaj będę no po prostu jechał inny kurs, będzie to gdzieś tak po Rumunii. No i ten kurs mi nie jest po prostu potrzebny. Dzisiaj jeszcze wcześniej film nagrywam. Już wam mówię, która godzina. 6:51, więc no naprawdę wcześniej, no ale dzisiaj też jadę do kościoła, więc dlatego wcześniej. Dzisiaj będę jechał po Turcji Tekirdag do Edirne nie będzie. Edirne. Czekajcie, czekajcie, tylko muszę znaleźć Edirne. No dobra, nie ma Edirne, czyli Tekirdag Stambuł. Stambuł nie będzie. I tutaj 22 ton. Ale dzisiaj, no tak mówię, po prostu sobie jadę. I no, po prostu po Turcji. Więc łapeczka, subskrypcja, komentarz. No i co? Ja się nie odzywam i jadę. Dobra. Czekajcie. O. Hop. Muzyczkę włączę. Okej. Okej. Dobra, ja się nie odzywam, bo z rana jestem taki jeszcze, wiecie, nierozbudzony. Dobra. Okej. Okej, trochę za głośno. Włączam jeszcze muzykę, radio. Jakieś, nie wiem. RTL 2 Classic Francja. No, Francja, działasz czy nie działasz? Francja elegancja. Jesteś taka elegancja czy nie? No to radio metal, albo nie. Dub, plate i FM drum, hashtag bash Italia pewnie. O.
No jedziemy teraz. Albo włączę coś polskiego. Nie będzie. Pol PR Radio Katowice.
Ogłoszenie nadawcy.
Klasyczna, ludowa, elektryczna, akustyczna. Wszystkie struny świata. Muzyczne podróże w czasie i przestrzeni. Wszystkie struny świata. Stroi, szarpie i przeciąga. Rafał Chirowski. W środy po 22 w Radiu Katowice.
Ogłoszenie nadawcy. Kampania społeczna.
Lubisz pomagać? Teraz to takie proste. W rocznym rozliczeniu podatkowym wskaż organizację, której przekażesz 1,5% twojego podatku. I już. Tak każdy może pomóc. A wielu na tę pomoc liczy. Drobny gest i wszyscy będą zadowoleni.
Kampania społeczna.
Minęła 7. W obronie dobrego imienia papieża Jana Pawła II manifestowano przed katowicką archikatedrą. Ponad 100 osób wzięło udział w katowickim biegu kolorowej skarpety.
Czekajcie.
Dąbrowa Górnicza czeka na zgłoszenia w kolejnej edycji konkursu Lokal na start.
Polskie Radio Katowice. Informacje.
Tomasz Gancarek, witam i zapraszam. Kilkaset osób modliło się, wspominało i słuchało archiwalnych wystąpień Jana Pawła II przy katedrze Chrystusa Króla w Katowicach.
Alarm zadzwonił.
Zgromadzeni chcieli w ten sposób zamanifestować swoje przywiązanie do papieża Polaka. Wszystko po doniesieniach medialnych o tuszowaniu pedofilii w czasie, gdy późniejszy papież był metropolitą krakowskim.
Byliśmy młodzi, jeździliśmy na pielgrzymki. Jak papież odwiedzał nasz kraj, to też kilka razy udało nam się być na tych spotkaniach. Dlatego bardzo nas boli to, że papież jest w taki sposób traktowany ostatnim czasem w mediach. Jest to przykre dla nas.
Święcenie dla mnie po prostu jest ważną częścią mojego życia i chciałabym, żeby tak było dalej, żeby ludzie po prostu przejrzeli na oczy i żeby zauważyli to, co zrobił dla Polski.
A gdybym miała kupić sobie samochód, taki najfajniejszy, którym zabiorę całą rodzinę i pojedziemy w najwspanialszą podróż, żeby był taki najlepszy, najładniejszy. Może Kia Sportage?
Kia Sportage. Najchętniej wybierany w Polsce w 2022 roku według danych CEPiK. Sprawdź, czy jest naj w najbliższym salonie Kia.
Kia, movement that inspires.
Słuchacie RMF Alternatywa.
Mhm.
Już. 3 minuty. Już, już, już. Już. Dobra, już. Mhm.
Już kończę. Dobra, widzowie, jednak muszę kończyć wcześniej. No i co, widzimy się jutro w kolejnej grze. Więc łapka, subskrypcja, komentarz i hej!